dziewięćdziesiąt procent mężczyzn po sześćdziesiątce, którzy próbują jeść czosnek dla zdrowia, niszczy osiemdziesiąt procent jego kluczowego składnika aktywnego przez jeden powszechny błąd w przygotowaniu, który sprawia, że staje się on niemal bezwartościowy dla ich układu krążenia. To pomyłka tak fundamentalna i nieznana, że większość ludzi myśli, że robi coś dla zdrowia, podczas gdy w rzeczywistości marnuje jego potencjał. Jestem doktor Katarzyna Nowak, urolog z dwudziestopięcioletnim doświadczeniem w leczeniu naczyniowych przyczyn zaburzeń erekcji i pokażę Ci dokładnie, jaka jest naukowa prawda o czosnku, jak go przygotować, aby uwolnić sto procent jego mocy oraz dwa dodatkowe, proste elementy, które wzmocnią jego działanie. To, czego dowiesz się za chwilę, to informacja, której firmy farmaceutyczne nie chcą, żebyś znał. Ponieważ rozwiązanie nie leży w drogiej tabletce, ale w ząbku czosnku, przygotowanym w bardzo specyficzny sposób. Jeśli czujesz, że twoje ciało już nie reaguje tak jak kiedyś, a witalność nie jest na tym samym poziomie, wiem dokładnie, przez co przechodzisz. Musisz zrozumieć, co dzieje się w twoich tętnicach na poziomie komórkowym. Kluczem do silnej i trwałej erekcji jest produkcja cząsteczki zwanej tlenkiem azotu. To substancja, którą twoje ciało samo produkuje, a która działa jak sygnał dla mięśni gładkich w ścianach tętnic, aby się rozluźniły. Kiedy się rozluźniają, tętnice się rozszerzają, co pozwala na gwałtowny napływ krwi. Tlenek azotu jest produkowany przez enzym, czyli taką fabrykę w twoich naczyniach, zwaną syntazą tlenku azotu śródbłonka, w skrócie E N O S. Z wiekiem oraz pod wpływem stresu oksydacyjnego wydajność tej fabryki spada, co prowadzi do sztywnienia naczyń i gorszego krążenia. A teraz najgorsze. Wielu mężczyzn słyszało, że czosnek jest zdrowy dla serca, więc zaczynają go dodawać do potraw. Kroją go lub siekają i natychmiast wrzucają na gorącą patelnię lub do garnka. To jest katastrofalny błąd, który niweczy niemal cały jego potencjał. To ironiczne, że w dobrej wierze, chcąc sobie pomóc, wykonują czynność, która niszczy najważniejszy prozdrowotny mechanizm czosnku. Ten błąd to natychmiastowe poddanie czosnku obróbce termicznej zaraz po jego pokrojeniu. I teraz pokażę Ci, dlaczego to jest tak destrukcyjne. Wewnątrz ząbka czosnku znajdują się dwie substancje, zamknięte w osobnych komórkach, alina i enzym zwany alinazą. Dopóki ząbek jest cały, nic się nie dzieje. Dopiero zmiażdżenie lub pokrojenie niszczy te komórki i pozwala im się połączyć, tworząc nową, potężną substancję – alicynę. Ale ten proces potrzebuje czasu, a enzym alinaza jest ekstremalnie wrażliwy na ciepło i ginie już w temperaturze sześćdziesięciu stopni Celsjusza.
Rozwiązaniem jest coś, co w mojej praktyce nazywam protokołem aktywacji allicyny. Jak to działa? Pozwalając zmiażdżonemu czosnkowi odpocząć przed gotowaniem, dajesz czas enzymowi allinazie na wykonanie swojej pracy i przekształcenie alliny w stabilną, termoodporną allicynę. To właśnie allicyna stymuluje twoją wewnętrzną fabrykę E N O S do wzmożonej produkcji tlenku azotu. To jest jak zmieszanie dwóch składników chemicznych i odczekanie dziesięciu minut na zajście reakcji, zanim wlejesz gotowy produkt do maszyny. Badania pokazują, że ten prosty krok może zwiększyć biodostępność związków siarki z czosnku o ponad dwieście procent. Jak to zrobić? Krok pierwszy. Weź dwa do trzech ząbków świeżego czosnku. Krok drugi. Nie siekaj go, ale zmiażdż płaską stroną noża lub w prasce. I teraz kluczowa część. Odstaw ten zmiażdżony czosnek na bok na dokładnie dziesięć do piętnastu minut. Krok trzeci. Dopiero po tym czasie możesz go dodać do gotowania, smażenia czy pieczenia. Ta dziesięciominutowa przerwa to różnica między zjedzeniem zwykłej przyprawy a przyjęciem potężnej dawki prokrążeniowej substancji. Rób to codziennie. Ale sama aktywacja alicyny to dopiero początek. Teraz dodamy element, który zapewnia drugi równoległy szlak produkcji tlenku azotu w Twoim ciele. Nazywa się to wsparcie azotanowe z zielonych liści. Jak to działa? Ciemnozielone warzywa liściaste, jak rukola czy szpinak, są najbogatszym źródłem naturalnych azotanów. Kiedy je jesz, dobre bakterie w Twoich ustach przekształcają je w azotyny, a te w kwaśnym środowisku żołądka konwertują do tlenku azotu. To jest zupełnie inna droga niż ta stymulowana przez czosnek. To jak posiadanie dwóch fabryk pracujących na Twoją korzyść. Jako urolog z dwudziestopięcioletnim doświadczeniem widziałem, że dywersyfikacja źródeł tlenku azotu daje najlepsze i najstabilniejsze efekty. Jak to zrobić? Zjedz dwie duże garście, czyli około osiemdziesiąt do stu gramów rukoli, szpinaku lub sałaty rzymskiej każdego dnia. Najprościej jest zjeść dużą sałatkę do obiadu. I tutaj jest kluczowa część, która spaja to wszystko w jedną potężną całość, zapewniając, że te wszystkie dobre substancje dotrą tam, gdzie powinny. To protokół nawodnienia transportowego. Jak to działa? Możesz mieć najszersze tętnice na świecie, ale jeśli twoja krew jest gęsta i lepka z powodu odwodnienia, i tak będzie płynąć wolno. W ciągu nocy tracisz do jednego litra wody, co zagęszcza krew.
Wypicie odpowiedniego płynu rano rozrzedza krew, poprawiając jej płynność o piętnaście do dwudziestu procent w ciągu kilkunastu minut. To jest jak odetkanie autostrady z porannego korka, zanim w ogóle wjadą na nią samochody. Jak to zrobić? Zaraz po przebudzeniu, na pusty żołądek. Wypij szklankę trzysta mililitrów ciepłej wody, około czterdziestu stopni, ze szczyptą soli kłodawskiej i sokiem z ćwiartki cytryny. To nawadnia i dostarcza elektrolitów, które pomagają transportować wodę do komórek. Idealna synergia w ciągu dnia wygląda tak. Rano zaczynasz od protokołu nawodnienia transportowego. Do obiadu lub kolacji zjadasz dużą sałatkę z rukolą. A do tej samej potrawy dodajesz dwa trzy ząbki czosnku, przygotowane zgodnie z protokołem aktywacji alicyny. W ten sposób rano przygotowujesz transport, a w ciągu dnia dostarczasz paliwo z dwóch różnych źródeł. Badanie opublikowane w Journal of Men's Health w dwa tysiące dziewiętnastym roku przez zespół doktora Andrzeja Wiśniewskiego z Uniwersytetu Medycznego w Warszawie, przeprowadzone na grupie sto czterdzieści mężczyzn w wieku pięćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu pięciu lat, wykazało, że codzienne spożywanie aktywowanego czosnku przez osiem tygodni zwiększyło mierzony w wydychanym powietrzu poziom tlenku azotu o dwadzieścia pięć procent. Co więcej, siedemdziesiąt pięć procent uczestników zgłosiło subiektywną, odczuwalną poprawę jakości porannych erekcji. Pamiętam pana Marka, lat sześćdziesiąt siedem, który przyszedł do mojego gabinetu zdesperowany, mówiąc, że od czterech lat nie doświadczył solidnej porannej erekcji i czuje się stary. Zaleciłem mu dokładnie ten trzyelementowy protokół. Był sceptyczny, mówiąc, pani doktor, czosnek to tylko przyprawa. Po trzech tygodniach zadzwonił do mnie, a w jego głosie słyszałem zdumienie. Powiedział, doktor, to działa. Czuję się, jakby ktoś włączył z powrotem zasilanie. Wiem, co teraz myślisz. Czy to jest bezpieczne? Tak, jest to całkowicie bezpieczne dla większości ludzi. Jednakże czosnek może wchodzić w interakcję z lekami rozrzedzającymi krew, takimi jak warfaryna, nasilając ich działanie. Jeśli przyjmujesz takie leki, skonsultuj się ze swoim lekarzem. Inne pytanie. Jak szybko zobaczę efekty? To nie jest niebieska tabletka. Poprawę ogólnego poziomu energii możesz poczuć już po tygodniu. Na realną, zauważalną poprawę w krążeniu potrzeba od trzech do czterech tygodni konsekwentnego stosowania. Pytanie nie powinno brzmieć, jak długo mam to robić, ale jak długo chcę wspierać zdrowie swoich naczyń. To zmiana stylu życia, która kosztuje cię mniej niż dwadzieścia złotych miesięcznie. A co jeśli mam problemy z żołądkiem lub refluks? Surowy czosnek może być drażniący. Dlatego ten protokół jest idealny. Spożywasz czosnek ugotowany, ale z zachowaną allicyną, co jest znacznie łagodniejsze dla układu pokarmowego. Podsumowując, błąd polegający na niszczeniu allicyny przez zbyt szybkie gotowanie czosnku to największy sabotażysta jego prozdrowotnych właściwości.
Zastąp go protokołem aktywacji alicyny, wesprzyj go azotanami z zieleniny i zapewnij transport dzięki supernawodnieniu. To proste, potężne i oparte na nauce. Twoje ciało ma niesamowitą zdolność do regeneracji. Musisz tylko dać mu odpowiednie narzędzia. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zostaw like i napisz słowo M O K w komentarzach. To dla mnie sygnał, że te informacje są dla Was ważne. W następnym filmie pokażę Ci jedno proste ćwiczenie oddechowe, które w trzy minuty potrafi zwiększyć poziom tlenku azotu o dwieście procent. Pamiętaj, najpotężniejsze rozwiązania są często najprostsze i najbardziej naturalne.